W naszych rozważaniach na temat sagi grzechu chciałbym, abyśmy dzisiaj zajęli się tematem, który nazwałem anatomia grzechu. Skąd bierze się grzech w naszym życiu? Czy jest jakiś proces, który ten grzech określa? Czy są jakieś kroki, które powodują, że ten grzech wzrasta, czy pojawia się w naszym życiu? Spróbujmy zobaczyć to, co Pismo Święte mówi na ten temat. A chciałbym przyjrzeć temu, jak grzech rozwijał się w tych wszystkich przypadkach. I jako pierwszym posłuży nam ta istota, która pierwsza zgrzeszyła, a był nią diabeł, bądź szatan, jak to inny woli. I przyjrzymy się dwóm tekstom biblijnym, co do których większość konserwatywnych kaznodziei, większość konserwatywnych chrześcijan uważa, że one właśnie tyczą się jego. Pierwszy zapisany jest w Księdze Izajasza w 14 rozdziale i brzmi on następująco. O jakże spadłeś z nieba, ty blasku, synu jutrzenki, ścięty ległeś na ziemi, ty pogromco narodów. A mawiałeś w swym sercu, wstąpię na niebiosa, wzniosę swój tron ponad gwiazdy Boże i zasiądę na górze narad, na krańcach północy. Wstąpię na szczyty obłoków, zrównam się z Najwyższym. Tymczasem zostałeś strącony do świata umarłych i to w najgłębsze zakamarki przepaści. Drugi fragment zapisany jest w księdze Ezechiela w 28 rozdziale od 13 wersetu. Posłuchajmy. Byłeś najwyższą miarą mądrości i piękna. Przebywałeś w Edenie, w tym ogrodzie Boga. Każdy drogocenny kamień zdobił Twe okrycie. Karneon, topaz, jaspis, chryzolit, beryl, onyks, szafir, rubin, szmaragd. Ze złota były Twoje dzwonki i ozdoby. Czekały na Ciebie w dniu Twego stworzenia. Byłeś cherubem, wiele mogącym, zdolnym zapewnić ochronę. Postawiłem Cię na świętej górze Bożej, gdzie przechadzałeś się pośród ognistych kamieni. Byłeś też nienagannym w postępowaniu od dnia, w którym zostałeś stworzony, aż do chwili, gdy odkryto w Tobie niegodziwość. Zauważmy, że te fragmenty mówiące o diable są ciekawe.
Kiedy przyglądamy się anatomii tego, co wydarzyło się w życiu tej istoty, to dostrzegamy takie zwroty. Po pierwsze, mawiałeś w swoim sercu. Wolne stworzenie miało wybór, ale wybrało źle. W swoim sercu postanowiło coś zrobić. I Księga Ezechiela mówi, dopóki odkryto u ciebie niegodziwość. A więc ta niegodziwość była już w nim. Skoro coś odkryto, to musiało to już być wcześniej. Krótko mówiąc, reasumując anatomię grzechu w jego przypadku, można powiedzieć, że on powiedział w swoim sercu, tak, wstąpię na górę Bożą. Powiedział w swoim sercu, chodził z tym, myślał o tym i w końcu zrealizował. Tak było w przypadku pierwszego stworzenia, które zgrzeszyło. Na przeciwległym krańcu naszych rozważań jest sytuacja, opis sytuacji, w której Piotr zganił pewnego człowieka, który miał na imię Szymon. Rzecz ta miała miejsce w Samarii, kiedy Duch Święty stąpił na tamtejszych mieszkańców. Oni zaczęli mówić innymi językami, a Szymon, który był czarnoksiężnikiem, również zapragnął tej mocy. Okazało się, że jego motywacje były złe. I w Dziejach Apostolskich w 8 rozdziale, w 20 wersecie czytamy: A Piotr rzekł do niego, do Szymona: niech zginą wraz z tobą pieniądze twoje, żeś mniemał, iż za pieniądze można nabyć dar Boży. Ponieważ on przyniósł te pieniądze, złożył u stóp apostołów, powiedział, że chce mieć taką moc, tak jak oni. I okazuje się, moi kochani, że czasami grzeszymy, bo myślimy, bo źle myślimy. Myślimy niewłaściwie, myślimy według tego, co mówią nasze, co widzą nasze oczy. Myślimy według tego, co słyszą nasze uszy, myślimy według tego, co czują nasze różne receptory. Tak myślimy, tak postępujemy, myślimy po ludzku. I w języku hebrajskim jest około 20 słów na określenie grzechu, w języku greckim około tuzina, a jednym z nich, z tych greckich słów, jest słowo hamartia, które można, niektórzy tłumaczą, można też tak tłumaczyć chybienie celu. W przypadku tego greckiego słowa chybienie celu oznacza chybienie celu, który Bóg nam wyznaczył. Chybienie dobrego, dobrego celu. Czasami chcemy dobrze, ale chybiamy celu, dlatego że z natury jesteśmy grzeszni. Warto podkreślić, że na ogół chcemy dobrze, ale dla siebie, ponieważ największymi egoistami, których znamy, jesteśmy w zasadzie my sami. Warto tutaj zaznaczyć, że można zrobić sobie taki test na egoistę. Kogo pierwszego szukasz na zdjęciu, na którym wiesz, że jesteś. Szymon zauważył coś atrakcyjnego, tak? Zauważył, że Duch Święty zostaje dany na podstawie tego, co apostołowie robią, nakładają ręce.
A więc zauważył, pomyślał, że również tego chce, zapragnął tego i ostatecznie zgrzeszył. Tak było w przypadku Szymona. List Jakuba, pierwszy rozdział od 13 wersetu doskonale ukazuje również anatomię grzechu. Przeczytajmy. Niech nikt kuszony przez zło nie mówi, że to Bóg go kusi. Bóg jest niepodatny na zło i sam nikogo nim nie doświadcza. Źródłem pokus człowieka są jego własne żądze. To one go pociągają i nęcą. Gdy żądza się rozwinie, rodzi grzech, a gdy grzech dojrzeje, rodzi śmierć. Nie dajcie się zwieść, moi kochani bracia. Całe dobro, którym można obdarzyć, i wszelki doskonały dar pochodzą z góry od Ojca Światłości. W nim nie ma żadnej zmienności ani cienia odrazy. Ten fragment pokazuje, że pożądliwości są po prostu w nas. Co też podkreślił w innym nauczaniu sam Pan Jezus Chrystus, kiedy mówi, że z wnętrza człowieka pochodzą złe myśli, cudzołóstwa, kłamstwa i tak dalej. A więc pożądliwości w nas pociągają nas, z czasem pożądliwości poczną, rodzą grzech, grzech dojrzewa, a kiedy grzech dojrzeje, urodzi śmierć. I ta anatomia grzechu opisana przez Jakuba jest bardzo widoczna w życiu wielu osób. Pożądliwości pociągają, z czasem coś poczną, urodzą, dojrzeją i w końcu przyjdzie śmierć. Jakub mówi, ostatecznym efektem grzechu jest śmierć. Śmierć duchowa, którą Bóg przewidział dla tych, którzy grzeszą. Ale jest dobra wiadomość, jest ratunek w Jezusie Chrystusie. Jeśli w Niego uwierzymy, jeśli pójdziemy za Nim, jeżeli będziemy posłuszni temu, co On mówi, jeżeli oddamy Jemu swoje życie i serce i przyjmiemy tą ofiarę, którą On złożył za mnie i za ciebie, wówczas ta śmierć nie przyjdzie. Wówczas przyjdzie życie, a wraz z życiem wolność od grzechu i wolność do życia, życiem, które Bogu się podoba. I ostatni fragment, na który chciałbym dzisiaj zwrócić uwagę, ma miejsce w Dziejach Apostolskich. 5 rozdział mówi o grzechu Ananiasza i Safiry. I ci z was, którzy czytają Biblię, wiedzą, że Ananiasz i Safira byli takim małżeństwem, które próbowało oszukać apostołów, które próbowało w oczach apostołów i tamtejszego lokalnego kościoła wyjść na ludzi szczodrych, którzy oddali całe swoje mienie, tak jak inni. Nie wiemy, ilu oddało, jak to wyglądało, ale z tekstu Pisma Świętego możemy wywnioskować, że oni po prostu chcieli być jak inni, ale ich serce było inne od tamtych. I Piotr zadaje im pytanie. 5 rozdział, 3 werset Dziejów Apostolskich. I rzekł Piotr do Ananiasza: Ananiaszu, czym to szatan napełnił twoje serce, że okłamałeś Ducha Świętego? Czym to szatan napełnił twoje serce? Ten grzech był zaplanowany z premedytacją. Ananiasz i jego żona widzieli dobre zachowanie u innych, pomyśleli, że można je delikatnie zmodyfikować, postanowili zatem oszukać. I kiedy patrzymy na ich historię, to okazuje się, że Ananiasz pozwolił ostatecznie, aby to diabeł decydował o jego poczynaniach. I pamiętajmy, że Ananiasz i Safira byli ludźmi, którzy byli w kościele, którzy zapewne byli ochrzczeni, nad którymi zapewne wypowiadano błogosławieństwo, którzy uchodzili za braci i za siostry. Ananiasz ostatecznie pozwolił, by to diabeł decydował o jego poczynaniach. I kiedy przyglądamy się tym czterem fragmentom, które przytoczyłem, to okazuje się, że na ich podstawie można jasno dostrzec, że wszystko zaczyna się w nas, w naszej głowie, w naszych członkach, w naszym ciele, w naszym sercu, w naszych motywacjach, w naszych ambicjach, w naszych postanowieniach, ponieważ grzech jest w człowieku. Grzech jest w człowieku. Biblia nie daje okoliczności łagodzących naszego grzechu ze względu na okoliczności. Za każdy grzech jesteśmy odpowiedzialni my sami. Dlatego na zakończenie chciałbym, abyś przemyślał pewną następującą drogę. Strzeż swoich myśli, bo one prowadzą do rozważań. Strzeż swoich rozważań, bo one prowadzą do czynów. Strzeż swoich czynów, bo one prowadzą do grzechu. Strzeż się od grzechu, bo on prowadzi do śmierci. I chciałbym, aby każdy z nas, ja i ty, abyśmy strzegli się od grzechu, ponieważ świadomie popełniany może przynieść drastyczne skutki, których nie chcemy widzieć. Jest nadzieja w Chrystusie Jezusie, który uwolnił swoją śmiercią od mocy grzechu i chce, abyśmy żyli wolnym życiem, wolnym do tego, aby nie grzeszyć.
Jest nadzieja. Pan Jezus Chrystus po to przyszedł na tę ziemię, po to przyszedł, aby umrzeć za nasze grzechy. Nie tylko aby je przebaczono, ale również dać moc do tego, aby żyć zwycięskim życiem. Życiem, które nie nakłada na nas łańcuchów grzechu i niewolnictwa. Takiego właśnie życia życzę Tobie i każdemu, kto słucha tego przesłania. Niech Bóg Was błogosławi. Widzimy się już niebawem.